So how does M S
Jak stwardnienie rozsiane wpływa na Twoje ciało?
The central nervous system is made up of the brain and spinal cord.
Centralny układ nerwowy składa się z mózgu i rdzenia kręgowego, które przekazują informacje do reszty ciała za pomocą serii impulsów elektrycznych wzdłuż włókien nerwowych.
These transmit information to the rest of the body by a series of electrical impulses along nerve fibers. Everything you feel, taste, smell, taste, hear or see is controlled by these electrical impulses.
Wszystko, co czujesz, wąchasz, smakujesz, słyszysz lub widzisz, jest kontrolowane właśnie przez te elektryczne impulsy.
The system acts as a kind of computer that keeps us in touch with the world around us.
Układ ten działa jak komputer, który zapewnia nam kontakt z otaczającym nas światem.
The nerve fibers are encased in a
Włókna nerwowe otoczone są osłonką zbudowaną z białka zwanego mieliną.
myelin. This protects and insulates the nerves, allowing electrical impulses to be sent more quickly.
Osłonka ta chroni i izoluje nerwy, aby impulsy elektryczne mogły być przesyłane szybciej. U osób dotkniętych stwardnieniem rozsianym system immunologiczny, który zazwyczaj chroni organizm przed ciałami obcymi, takimi jak wirusy, atakuje liczne obszary centralnego układu nerwowego, powodując stan zapalny.
In people affected by M S, the immune system, which normally defends against foreign bodies like viruses, actually attacks multiple areas of the central nervous system. Areas of the brain and spinal cord become inflamed, which causes damage to the myelin sheath process called demyelination.
Skutkuje to niszczeniem osłonki mielinowej w procesie zwanym demielinizacją.
Hard areas caused by scars, lesions or scars develop around the damaged nerve.
Wokół uszkodzonych nerwów tworzą się zmiany chorobowe zwane bliznami glejowymi, stwardnieniami. Jak to wpływa na twoje codzienne życie?
So how does this affect your everyday life? Loss of the myelin sheath can then slowing down of the electrical impulses and damage of impulses.
Utrata otoczki mielinowej powoduje spowolnienie lub nawet zaprzestanie przesyłania impulsów elektrycznych.
The exact symptoms depend on which nerves are affected and to what extent they're damaged.
Konkretne symptomy zależą od tego, które nerwy zostały dotknięte chorobą i jak bardzo są zniszczone.
Common symptoms include progressive numbness and weakness of movement.
Powszechnym objawem S M jest drętwienie poszczególnych części ciała i spowolnienie ruchów.